Tetiana Zelenchuk, Cykoria. Pośpiech tłumów wchłania drżenie osiki, czekając zielonego bezwietrza. Spotkana cykoria, jak poranne krople nieba, w ocieniem liliowego blasku chmur. Światłoczuła barwa kwiatu, trudno namalować ją słowem. Jest jak wiosenne, jasne oczy córki, morze błękitu lawendy. A tramwaj, jak kometa, spełnia przyszłość lot. W nim zaś życie ziemskie, niczym szare tło.